Jesteśmy przed Teatrem Powszechnym, gdzie dzisiaj odbędzie się premiera sztuki Komediant. Jest to opowieść o aktorze, który przyjeżdża do małej miejscowości i musi zmierzyć się z tamtejszymi realiami. Zapraszam na rozmowę z reżyserem. Jak odczytać ten spektakl?
No właśnie na tym to polega, że to jest pretekstem tutaj jest aktor, a tak naprawdę tu chodzi o człowieka. Mierzenie się z tą wielką kulturą, z wielkim światem. No to, czego dokonujemy codziennie, czyli ten taki uporczywy proces poznania. No aktorstwo jest tutaj tylko pretekstem do tego, a to jest, cała historia jest taka słodko-gorzka.
Czy artysta jest jednak błaznem czy kapłanem?
No i tym, i tym w dzisiejszym czasie. W ogóle sztuka to jest bardzo trudny dialog, to znaczy no, w momencie, kiedy on jest jakby przedłużeniem pewnej żywotności narodu, pewnego, nie wiem, mentalności, sposobu przeżycia, no to jest fantastycznie. Tutaj akurat my się staczamy właśnie jako ludzie.